Czasami w życiu zdarzają się takie sytuacje, kiedy człowiek staje pod wielką presją, kiedy ma wrażenie, że cały świat zewnętrzny tak mocno naciera na mnie, że może mnie skruszyć. I wtedy trudno zebrać myśli, traci się w ogóle poczucie sensu, bezpieczeństwa, równowagi. I z doświadczenia wiem, że dobrze jest mieć zasłonę, którą można rozłożyć zawsze wtedy, kiedy jest mi potrzebna do ochrony siebie przed niechcianym naciskiem z zewnątrz. I może to być każda możliwa presja, czy presja zrobienia czegoś, czy presja odpowiedzi na jakieś pytania, czy presja spełniania czyichś oczekiwań, nawet presja spełniania moich własnych oczekiwań, które stawiam wobec samej siebie. Dobrze jest mieć miejsce, w którym mogę przez chwilę zamknąć się, być całkowicie bezpieczna i wiedzieć, że nikt i nic nie ma wtedy do mnie dostępu. I ta medytacja pomoże Wam stworzyć takie właśnie miejsce, taką przestrzeń, taką zasłonę ze światła. Żeby ta medytacja działała najlepiej, spróbuj nie słuchać jej, robiąc jednocześnie inne rzeczy, oglądając coś, czytając coś albo prowadząc samochód. Tylko spróbuj znaleźć ciche i spokojne miejsce, gdzie będziesz mogła lub mógł uruchomić swoją wyobraźnię i pozwolić, żeby płynęły przez ciebie obrazy, myśli, żeby otworzyła się twoja wyobraźnia i żeby twoja podświadomość, która będzie się czuła wtedy bezpieczna i potrzebna, mogła ci w tym pomóc. Więc spróbuj usiąść wygodnie, oprzeć obie stopy na ziemi. Nogi nie powinny być skrzyżowane, tylko właśnie obie stopy płasko dotykać ziemi. Jeżeli siedzisz na ziemi, na przykład w pozycji do medytacji, tak też może być, czyli w siadzie po turecku, wyprostuj plecy, czyli żebyś nie był lub nie była przygarbiona albo przygarbiony, dlatego że wtedy łatwiej uruchamia się wewnętrzną energię, myśli lepiej płyną i wtedy nie poddajesz się zmęczeniu, tylko sięgasz po nową siłę. Więc opierasz stopy na ziemi albo siedzisz w wygodnej dla ciebie pozycji do medytacji. Wyprostuj plecy.
Zamknij oczy. Postaraj się poruszać ramionami, tak żeby je rozluźnić, żeby ramiona nie były spięte, podciągnięte do uszu, tylko żeby opadły spokojnie, <laughs> swobodnie. I teraz w tej pozycji, z zamkniętymi oczami, rozluźnionymi ramionami, weź głęboki oddech. I jeszcze jeden. I kiedy będziesz brał ten oddech, to wyobraź sobie, że puszczasz wszystko, co może cię blokować, co jeszcze zatrzymuje cię w miejscu takim, w którym miałbyś problem z uruchomieniem swojej wewnętrznej mocy i wyobraźni i podświadomości. I jeszcze jeden oddech. I razem z ostatnimi kawałeczkami powietrza, które wychodzą z twoich płuc, wyobraź sobie, że wypływasz w przestrzeń i znajdujesz się w pięknym ogrodzie. I rozglądasz się dookoła i wokół ciebie widzisz trochę niższe od ciebie, ale większe od zwykłych kwiatów. Widzisz bardzo dużo srebrzystych łodyg, na których rosną pączki kwiatów. Tylko pączki. I rozejrzyj się teraz i zobacz, ile ich jest. Jakie mają niezwykłe kolory, jakie są świetliste od wewnątrz. Niektóre srebrzyste, inne słonecznie żółte, inne różowe albo fiołkowe, są błękitne. We wszystkich możliwych kolorach. I spróbuj podejść do tego kwiatu z pączkiem, do tego, który jest najbliżej ciebie. I zobaczysz, że kiedy podejdziesz do niego blisko i spojrzysz na ten pączek, to on otworzy cię, otworzy się i zaprosi cię do środka. Więc wtedy z wielką łatwością odbijesz się od ziemi i wskoczysz do środka pączka tego kwiatu. A on otuli cię miękkimi płatkami.
I rozejrzyj się, kiedy już jesteś w tym pączku, wśród srebrzystych, świetlistych płatków. Rozejrzyj się, jakie cudownie jasne i lśniące są ściany tego pączka kwiatowego od wewnątrz. A teraz zobacz, bo przy twoich stopach coś leży. Widzisz? Leży mały plecak. Weź ten plecak i otwórz go. I w środku znajdziesz małe urządzenie z guziczkiem. To będzie twój pilot. I teraz płatki kwiatu znów się otworzą. Możesz łatwo i lekko zeskoczyć w dół. I teraz chciałabym, żebyś się rozejrzał lub rozejrzała jeszcze raz. Dlatego, że ten pierwszy pączek kwiatu, do którego trafiłeś, który był najbliżej ciebie, to był twój pierwszy przewodnik. To był, to był pierwszy krok do zrealizowania misji, z którą znalazłeś się w tym ogrodzie. A teraz twoja misja polega na tym, żeby wybrać kwiat, który najlepiej do ciebie pasuje. I nie musisz wiedzieć, który to będzie kwiat. I nie musisz wiedzieć, jak powinien wyglądać. I nie musisz wiedzieć, jakie powinien mieć kolory, jakiej być wysokości, jak się nazywać, ani jakie inne cechy powinien mieć. Dlatego, że kiedy zobaczysz ten kwiat, to będziesz wiedział, że to jest właśnie kwiat dla ciebie. Więc trzymając teraz swój <laughs> guziczek, rozejrzyj się po ogrodzie i patrz po kolei na każdy z tych kwiatów, z tych kwiatowych pączków, które są dookoła ciebie, dlatego że jeden z nich czeka na ciebie. Spokojnie rozglądaj się. Możesz przemieścić się o kilka kroków. Możesz zacząć iść do kwiatu, który wydaje ci się, że jest dla ciebie, dlatego że w drodze, kiedy będziesz do niego, z całą pewnością zobaczysz taki kwiat, który na pewno jest bez ciebie i nie, dla ciebie i nie będziesz miał wtedy żadnej wątpliwości. I chodzi o to, żeby ten kwiat wybrać sercem. Albo powiem inaczej, chodzi o to, żeby, żebyś ty i ten kwiat, żebyście wybrali się wzajemnie. Więc niezależnie od tego, w którym miejscu ogrodu jesteś, możesz się po nim swobodnie przemieszczać. Możesz wędrować między srebrzystymi łodyżkami kwiatów i rozglądasz się i patrzysz.
I nie oceniaj kwiatów po tym, jak wyglądają, ani jaki mają kolor, ani jakiej są wysokości, tylko otwórz serce i poczekaj, aż twoje serce zabije mocniej na widok jednego z nich. To będzie właśnie kwiat dla ciebie. Spokojnie, bez pośpiechu. Na pewno znajdziesz swój kwiat, dlatego że jeden z nich czeka na ciebie. Wystarczy, że na niego spojrzysz. Oboje będziecie wiedzieć, i twój kwiat, i ty, że to jest właśnie ten moment. To jest właśnie ta chwila i że jesteście dla siebie. Rozglądaj się, jeśli potrzebujesz. Zrób kilka kroków, jeżeli potrzebujesz. Jeżeli masz wrażenie, że kwiatów jest za dużo, zamknij oczy. Zamknij oczy, obróć się, zrób krok w lewo, zrób krok w prawo, do przodu i do tyłu. A potem otwórz oczy i spójrz. <laughs> I już go pewnie widzisz. To teraz podejdź do tego swojego kwiatu, do tego, który wybrał ciebie i który ty wybrałeś swoim sercem. Odbij się lekko od ziemi. Naciśnij swój guziczek. Ten guziczek w tym małym pudełeczku, które znalazłeś w plecaku w pierwszym kwiecie. Dlatego, że do tego pierwszego kwiatu wszyscy trafiliśmy, nie widząc siebie wzajemnie, bo ten kwiat jest jak wszechświat. Starczy w nim miejsca dla wszystkich. A teraz każdy z nas znajduje swój własny kwiat, który będzie każdego z nas osobistą, prywatną, najlepszą zasłoną świe- światła świetlistą. Więc odbijasz się od ziemi, naciskasz guziczek i w momencie, kiedy naciskasz guziczek na swoim pudełeczku, płatki kwiatu otwierają się, a ty lądujesz w środku tego pączka kwiatowego, który zamyka do ciebie, dookoła ciebie płatki. I zamyka je tak szczelnie, że nikt nie wie, że jesteś w środku. Tylko ty o tym wiesz, a twój kwiat jest tam po to, żeby cię chronić. I jeżeli teraz spojrzysz na płatki swojego kwiatu od wewnątrz, to zobaczysz, że tak naprawdę to wcale nie są płatki kwiatu, tylko to jest światło, które drży i wibruje delikatnie.
Ale jednocześnie jest tak gęste i mocne i grube, że chroni cię przed wszystkim, co mogłoby z zewnątrz próbować cię znaleźć. Nikt z zewnątrz cię nie zobaczy, nikt z zewnątrz nie ma takiej mocy, żeby nacisnąć na ciebie. Nikt z zewnątrz nie ma takiej mocy, żeby naruszyć ochronę, jaką właśnie dostałeś. Dlatego, że to światło ma tak niezwykłą moc, że jest w stanie przeniknąć wszystko, czyli odeprzeć każdy opór poprzez niestawianie oporu, tylko w pewien sposób to światło rozpływa się pod wpływem nacisku, zabierając ciebie ze sobą, czyli nikt i nic fizycznie nie może do ciebie dotrzeć. Za każdym razem, kiedy potrzebujesz, możesz nacisnąć guziczek i wtedy twój kwiat otoczy cię swoimi płatkami stworzonymi ze światła. I ten kwiat od dzisiaj będzie rósł w twojej duszy. I teraz razem z tym kwiatem unosicie się w powietrze i docierasz do wnętrza samego siebie. I twój kwiat miękko i lekko ląduje w twojej duszy. I czuje się tak, jakby to od zawsze było jego miejsce, tak jakby to miejsce było mu pisane, było mu przeznaczone. I tylko było kwestią czasu, kiedy wreszcie wyruszysz w tę podróż, odnajdziesz swój kwiat i zaprosisz go do swojego serca. Twój kwiat o cudownie świetlistych płatkach utworzonych ze światła od dzisiaj zawsze jest w tobie. Zawsze, kiedy potrzebujesz, możesz nacisnąć swój guziczek, który znajduje się w opuszkach twoich palców. Wystarczy, że zetkniesz ze sobą opuszki palców, którychkolwiek. Możemy się umówić, że to będzie opuszka kciuka i palca wskazującego. Za każdym razem, kiedy zetkniesz opuszki palców, uruchamiasz guziczek <laughs> i wtedy przenosisz się w głąb siebie. Zanurzasz się w świetlistość kwiatu, który od dzisiaj istnieje w twojej duszy i twój kwiat chroni cię Tak długo, jak potrzebujesz, do momentu, kiedy poprosisz go o otwarcie płatków, czyli kiedy znów naciśniesz swój magiczny guziczek. Spróbuj, jak to działa. Zetknij ze sobą opuszki palców i wypowiedz życzenie, że twój świetlisty kwiat, czy kwiat ze światła ma się otworzyć. I zobacz, jak posłusznie rozchylają się płatki i czekają na ciebie. Więc możesz jednym miękkim susem zostawić wszystko za sobą, wskoczyć do środka, dotknąć znów opuszki palców, czyli nacisnąć guziczek. Płatki zamykają się dookoła ciebie. Czujesz? Otacza cię spokój, przestrzeń, cisza, ciepło, bezpieczeństwo, miłość, dobro, czułość, życzliwość, przyjaźń. I teraz, jeżeli znów naciśniesz opuszki swoich palców, płatki posłusznie się rozchylą, a ty, napełniony nową, świeżą energią i nadzieją i ukierunkowany na nowo przez energię swojej duszy podłączonej do wszechświata, możesz wrócić do swojego normalnego życia, możesz wrócić do sytuacji, z której na chwilę postanowiłeś odejść po to, żeby odzyskać poczucie równowagi i bezpieczeństwa. I teraz spojrzysz na wszystko zupełnie inaczej. Dlatego, że będziesz miał już w sobie większą przestrzeń i większy spokój i ciszę, i w tej ciszy usłyszysz właściwe rozwiązanie. Weź teraz ze mną trzy głębokie oddechy. Jeszcze jeden. Od dzisiaj Mam w duszy miejsce, w którym zawsze mogę się schronić. Miejsce, które jest ciepłe, dobre, bezpieczne, które napełni mnie nową siłą i stworzy we mnie przestrzeń, w którym będę mogła albo będę mógł usłyszeć to, co powinnam wiedzieć. I niech tak się stanie.